Co urzeka Pana w Wierchowych Spotkaniach najbardziej? Już Pan bierze czynny udział któryś raz z roku.
Nie wiem, co najbardziej, prawdę mówiąc, bo mnie wszystko w tym urzeka i ludzie, którzy tutaj są, i to, że to jest na takim wysokim poziomie profesjonalnym postawione, bo można by było taką imprezę z ludźmi, którzy się zawodowo nie zajmują śpiewaniem piosenek, zrobić po prostu tak sobie, żeby było miło tylko, a tutaj jest poważnie to przygotowane, porządne nagłośnienie, oświetlenie i tak dalej. No i towarzystwo, w którym się tutaj znajdujemy, i te piosenki, bo też nieprzypadkowo są wybierane te piosenki. To nie jest tak, że każdy przynosi coś, co lubi do śpiewania, tylko one są jakimś kluczem wybierane i ten klucz zawsze mi się podoba. Także to jest całość, ta mi się podoba.
Nie tylko Pan prowadzi co roku praktycznie nasze koncerty na Wierchowych Spotkaniach, ale też cały rok wspomaga fundację. Niejednokrotnie przeprowadził Pan aukcję nad antenie radiowej Trójki, która konto z zebranych pieniędzy zasilało konto fundacji. Na antenie radiowej Trójki również niejednokrotnie mogliśmy usłyszeć utwory z Góralskiego Serca, z płyty Góralskie Serce. Skąd w Panu taki sentyment, taka słabość do osób niepełnosprawnych?
Nie, to nie jest kwestia słabości. Ja sobie tylko zdaję sprawę z tego, że to tak najłatwiej się pocieszyć tym, że jesteśmy tutaj, że jest fantastycznie, że taki koncert. No a potem przez cały rok ktoś to musi przygotowywać. I Małgosia i Jędrek, którzy przede wszystkim się tym zajmują. Wiem, że oni sami wszystkiego nie dźwigną, że jak jest jakaś szansa, żeby im pomóc, to trzeba to zrobić. Ja mam akurat to szczęście, że Trójka jest takim radiem, które chętnie w takich akcjach uczestniczy. Jak ja tam tylko przychodzę i mówię, słuchajcie, jest rakieta Agnieszki Radwańskiej do zlicytowania, to oni mówią, no to licytujmy. I dlatego ja wykorzystuję to, że tam jest tak sprzyjający klimat i pomagam na ile mogę. No nie potrafię w żaden inny sposób, no to pomagam w taki sposób. A to jest rzeczywiście ważne, żeby pamiętać o tym, że to, co się dzieje tutaj teraz, to jest tylko jakiś efekt finalny, ale na to rzeczywiście trzeba przez cały rok pracować i Małgosia z Jędrkiem i ci ludzie, którzy im tam pomagają, rzeczywiście przez cały rok nad tym pracują.
To jest rzeczywiście bardzo piękne. Pytanie teraz troszeczkę z innej beczki. Jest Pan dziennikarzem. Czy mógłby Pan udzielić jakichś wskazówek, rad dla przyszłych dziennikarzy, studentów, czego powinni unikać na tej drodze, a nad czym powinni się w szczególności skoncentrować?
Przede wszystkim zastanowić się nad tym, co mnie prywatnie interesuje i czy to jest w jakiś sposób do pogodzenia z tym, co zawodowo chcę robić, bo najgorsze w życiu dziennikarza jest to, kiedy musi się zajmować rzeczami, które go w ogóle nie interesują, czyli ktoś ma wstręt do polityki, a tak się ukazało, tak się ułożyło, że musi się zajmować polityką. To długo się nie pociągnie w tym zawodzie, albo się będzie kiepskim dziennikarzem, bo to człowieka nie będzie interesowało, nie będzie się rozwijało w tym kierunku. Także na początku tej drogi trzeba sobie ustalić, co ja chcę robić, jakim ja chcę być dziennikarzem, A potem jak najszybciej się tego uczyć i to uczyć się w boju, to znaczy przychodzić do redakcji, mówić, chcę coś spróbować zrobić, pozwólcie mi, bo tego zawodu inaczej się nie da nauczyć niż właśnie w taki sposób, że nie idzie się i od razu się coś robi już. Także rozejrzeć się, co mnie interesuje i od razu ruszać do roboty. I to jest jedyna metoda.
Studiuję w Szkole Wyższej Psychologii Społecznej. Tam co jakiś czas znane osobistości z telewizji, ze świata dziennikarstwa, ale nie tylko, także i aktorstwa. Przyjeżdżają, wygłaszają swoje wykłady, mówią takie pogadanki ze studentami. Czy gdyby panu złożono propozycję wygłoszenia takiego wykładu, takiej pogadanki, zgodziłby się pan?
To wykładu nie, bo nie potrafię, bo nie mam żadnych do tego ani umiejętności, ani wiedzy takiej, żebym mógł stanąć przed ludźmi i przez półtorej godziny im coś mądrego mówić, ale spotkanie takie, gdzie moglibyśmy sobie porozmawiać na zasadzie takiej, że ludzie pytają o to, co ich interesuje, a ja im odpowiadam na tyle, na ile wiem, to chętnie, proszę bardzo, oczywiście.
Myślę, że nie tylko ja, ale większość ludzi w Polsce oglądał program Kuba Wojewódzki z pana udziałem. Dla mnie osobiście nareszcie w jednym miejscu mogły się spotkać dwie najlepsze, cięte, dowcipne riposty naszego kraju. A jak pan wspomina to spotkanie?
Bardzo miło. Ja Kubę zresztą znam jeszcze z czasów, kiedy on pracował w radiu i tam się poznaliśmy jakoś, dlatego jego zaproszenie traktuję trochę inaczej niż możliwość ucelebrycenia się jeszcze bardziej, czyli pokazania się w telewizji i bycia sławniejszym niż jestem dotychczas, popularniejszym może, bo to nie sława, tylko popularność. I ja chętnie przyjąłem to zaproszenie, bo wiem, że to jest facet, który potrafi zadać zaskakujące pytanie, gdzie to nie będą sztampowe pytania typu jak to się zaczęło i jakie ma pan plany na przyszłość, tylko coś z tego wyniknie z takiej rozmowy i dlatego chętnie takie zaproszenie przyjąłem.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Jeszcze taka mała prośba ode mnie, takie krótkie pozdrowienie, przesłanie od pana dla słuchaczy Radia Rotunda.
Słuchacze Radia Rotunda, pozdrawiam was serdecznie, ja to znaczy Artur Andrus.